Dzień dobry, Jacek Suchanowski, Darek, czyli kanał medpub. Kłaniamy się bardzo nisko i witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy mówić znowu o stawie kolanowym, a dokładnie będziemy mówić o łąkotkach, a dokładnie uszkodzeniu łąkotki. I postaramy się odpowiedzieć na pytanie, czy w każdym przypadku warto ją operować. Zapraszam. O łąkotkach stawu kolanowego na naszym kanale mówiliśmy o bardzo ważnych rzeczach, o tym, czy ta łąkotka może się zregenerować, zagoić. Oczywiście wszystkie te filmiki w trakcie trwania tego wideo będziecie mogli sobie przeskoczyć w karcie. Oczywiście możecie też przejrzeć cały nasz kanał w poszukiwaniu tego tematu. Nie będziemy wracać do tego, co było w tych filmikach, tak żeby nie nabijać tu czasu. Powiemy tylko o podstawach. Łąkotki mamy dwie. Najczęściej uszkodzaną, częściej uszkodzaną łąkotką jest łąkotka przyśrodkowa. Dzisiaj będziemy mówić, czy rzeczywiście każde uszkodzenie łąkotki równa się operacja tej łąkotki i zawsze będę to powtarzał, nie tylko to będzie związane z tymi strukturami, ale też i w każdych innych schorzeniach, takich jak dyskopatia, jak mówię, wszelkie schorzenia ortopedyczne, zawsze mówię, że pierwszym zaleceniem do operacji nie jest sama zmiana strukturalna, co nieskuteczność leczenia zachowawczego. Jest to zawsze oczywiście przy łąkotkach bardzo ważne jest, czy ona jest do operacji, będzie tutaj rodzaj uszkodzenia, o których też mam nadzieję, że mówiliśmy, rozmiar, gdzie jest to umiejscowione. Jest mnóstwo zależności, wiek pacjenta, a przede wszystkim też objawy kliniczne. No bo często bywa tak, i tutaj może osoby, które też oglądają, którzy też pracują w branży, mogą się wypowiedzieć. Często bywa tak, że pacjent przychodzi z na przykład bardzo złym rezonansem, a w klinice wygląda super. Albo na odwrót. Rezonans niby super, a w klinice bardzo źle. Oczywiście, jeżeli mamy uraz łąkotki, który już bardzo blokuje nam staw kolanowy, który daje właśnie pewne ograniczenia, to na 90% będzie to operacyjne i często jest tak, że właśnie te łąkotki kończą się operacjami. Jednakże pamiętajcie, że są takie łagodne uszkodzenia i często osoby, które dostają diagnozę, że mamy uszkodzoną łąkotkę, traktują to jako wyrok operacji, a tak rzeczywiście nie jest. Oczywiście każdy będzie szukał z własnej dziedzinie, ortopedzi będą mówić, że operujemy, fizjoterapeuci będą mówić, że rehabilitujemy, ale ja zawsze uważam, że warto zacząć od tego leczenia zachowawczego, więc odpowiadając na główne pytania tego filmiku, czy warto operować, czy każde uszkodzenie łąkotki równa się operacja? Nie, nie każde uszkodzenie łąkotki równa się operacja. Oczywiście dobrze by było, żebyście podejmowali tą decyzję wraz ze specjalistą, nie tylko na bazie internetu. Jednakże pamiętajcie, że wasze objawy kliniczne są tutaj najbardziej istotne. Tak? Często zrobicie sobie rezonans, wyjdzie Wam, że macie uszkodzenie łąkotki, jednakże jedynym objawem, który macie, to drobny ból przy niektórych tylko rzeczach i czy wtedy ją operować? Nie, wtedy jej nie operować, wtedy iść na rehabilitację i działać zachowawczo. Ja oczywiście z mojej strony mogę powiedzieć, tak jak zawsze Wam mówię, to co ja bym zrobił przy niektórych rzeczach. Ja zawsze powtarzam swoim pacjentom, ja swoją łąkotkę bym operował tylko wtedy, kiedy już bym musiał. Podsumowując cały temat. To wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że ten filmik będzie dla Was pomocny, jest dla Was pomocny. Jeżeli tak, to udostępniajcie go i polubcie gdzieś tam na dole pod filmikiem. Jak zawsze z naszej prawej, Waszej lewej strony zostawiamy kolejne sugestie do przejrzenia z naszego kanału. Prawdopodobnie będą to tematy łąkotkowe. Wraz z Dariuszem raz jeszcze za dzisiaj bardzo dziękujemy, pozdrawiamy i do zobaczenia w kolejnym filmiku.